Rozkraczyć się i napierdalać.
No.
Może nie od razu.
Ale na...
Najpierw dziesięć, przyznaj się. Ja nie wiem, o co chodzi. Następne dziesięć. Kurwa, później w domu jak chciałem na krześle usiąść, dupa mi się trzęsła jak zimne nogi. Kurwa.
A no życie. A co porwaliby?
No to jak tu?
Ale...
Ślady masz jakieś?
Nie no, teraz to śladu do tej, no to było w tamtym roku na wiosnę, nie?
A.
Ale przez ubranie, czy...
Do tej, przez ubranie.
A, to się
Ja bym gacie mu ściągnął, to bym mu od tyłu zawadził, nie?
Taką płytę jakby zafrytował.
Jeszcze by gwint zerwał albo co?
Tak.
No,
Matusz?
nie przyjeżdżałem po mnie, co będę na pieszo chodził, kurde. Obsasy z siodłą, żeby kurde iść na pieszo.
Proszę.
Jechałem.
Nie jadę, chuj.
Zrobimy się.
W Finlandii czy, czy nie?
Ćwiortkę zrobimy.
Kurwa nie wiem, wiesz.
To jest mi parę jak nic.
A, no kurwa.
<laughs> To jak my
Oj, kurwa mać. Nie, no jedno wyjście to sznurek i się powiesi i chuj.
Co ty pierdolisz, kurwa?
E tam, kurwa. Grypsować, kurwa, trzeba.
No ja, ja, ja w Łowicie jak
Grypsują trochę głowicą?
Na frajernie.
wróciłem. Nie.
Nie, nie, nie grypsowałeś? Za co nie? Może chuj nie wyrok, kurwa.
A długo siedziałeś?
No, pierwszy raz dziesięć dni to jest chuj wielki, nie?
Ta, to chuj nie wyrok, kurwa.
Eee,
A drugi raz sześćdziesiąt pięć dni, to co za kurwa.
eee.
A za co?
No za to, na rowerze.
I on rower.
A, za rower.
Kurwa w tym Głuchowie?
Nie zapłaciłem.
No ta, przeliczyli na dniówki.
Po tyłku na
Na dniówki przeliczyli i odsiedzieć.
No.
A co, nie na, nie na celę grypsującą?
Wiesz, pytali się, nie? Ale ja się nie zgodziłem.
Dlaczego?
Wiesz, nigdy nie wiem. Jak, jak to głosować? Ja nie wiem, jak to jest.
No ja.
No to no, tam wszystkiego nauczą, no kurwa.
Nie jest łóżko, tylko jest kojo, nie jest okno, tylko jest lupo.
No.
Kraty są tygrys.
Leci od celi do celi.
Co?
Leci, puszczają rurkami. Te, co, te, co grypsują.
Grypsy. No, no to no, tak.
No. No. Ale ja nie, ja się nie zgodziłem. Tam pod grypsują z celem jakbyś był. Na przykład, tak, ja ci tego nie życzę, nie? Jakbyś był.
No byłem.
Z grypsami, to jakby te, co grypsują. To jeden taki zdrowy był, to aby jeden dzień wytrzymał i z powrotem, kurde, go przenieśli tam.
No kurwa, jak świeżaka mieli, to musieli go przepierdolić, no.
No właśnie, o to chodzi.
I na frajernie, kurwa.
No, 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 no.
Na harem.
Ja byłem na celi grypsującej, no soluwa, kurwa i tyle, a nie.
Żartowałem, świeża.
No, a ja.
Ta, ponapierdalamy się troszkę, nie? Kurwa.
Sparring wieczorkiem.
Kiedyś jak poszedłem nakarmić ślepego, a nie zobaczyłem, czy nikt nie dryni. Miałem przejebane jak człowiek.
Później kurwa koktajl ci zrobili.
No, wycierałem, kurwa.
No.
A, i ja, ja piłem ten, jak to się klinikę nazywa, zapomniałem. Czaj.
A, czaju zapas.
No.
No.
Roman kurwa parzył.
Pierdolnąłem szklankę jedną, później drugą. Chodziłem taki jakiś kury, jakbym mnie wcale to nic nie stało. Nie ci mówię. Tak było.
Czaj.
<coughs> Musiałem plotery czyścić, kurwa, a ja.
Ja tak samo.
Tak, tak?
Ja też. Jak później zmiana była, przynieśli,
Takiego jakby przyjebał to piątka.
przynieśli, to przekazałem im, oni sprzątali.
Pierdolę, to.
Wszystko tego,
Ale to...
wychodek, wszystko tego, wszystko.
Ja musiałem, kurwa, czyścić pierwsze dwa tygodnie, nie było z chuj.
Za dwadzieścia tysięcy takiego.
Plotery czyściłem.
A ja, ja cztery dni jadłem. A później jak już nowe przyszli, to im przekazałem, oni sprzątali, a ja sobie leżałem do góry z sławikiem i chuj.
No, to znaczy widzisz, to nie było tak lekko.
A nagle przyjąłem to co innego.
Przy blacie, kurwa, nie mogłem żreć, tylko na kolanach, przy łóżku, kurwa.
Bo kurwa w kiblu.
Kiblu to ty możesz, kurwa, żreć.
<laughs>
Bo ty jesteś, kurwa, frajer, a nie.
Kurwa, oś na łąko.
Ale tam, wiesz, to komputerowo to wszystko tam popatrzyli tego, no tam jeszcze mu zostało piętnaście dni, to już, już nie.
Tak, dobra.
I to łowić.
I w Łowiczu, w Łowiczu zostały. Tak to by przynieśli do pokoju. Autokar jest, kurde, tego jakbyś na wycieczkę jechał, kurde.
<laughs> Pasuje, nie? Kurna.
No to trzeba było jechać, no.
Ta, takie wczasy.
A tak, tu łańcuch, do nóg, tak samo i idziesz.
O kurwa.
O.
Wielki przestępca, nie?
Tak,
Kurwa, za rower.
Ta, za rower.
właśnie.
Za to się, za niewinność. <laughs> Rambo? Tak, to podpierdolę. Nie. Znaczy to jakieś gwałty czy za coś się za.
Tam najbardziej taki chorzą, nie? Kurwa, za gwałty albo do małej
Tak.
Albo małe
dziewczynki.
No, jak mu celują małe dziewczynki, to już tego, no to fu.
dziewczynki, kurwa, to przejebane.
Jak w ruskim czołgu jeszcze gorzej.
No i chuj, dobrze, kurwa.
Sznurówkę i na klamkę i chuj.
Jebać takich.
No, przejebane.
Na tygrysie, kurwa.
Powiesić dziada.
O. Lubisz kurwa małe dziewczynki. No, to jest kurwa już nie są żarty.
No.
Ja wiem, bo tam byłem, kurde, raz, później drugi raz, to już tam mniej więcej wiem, co jest grane.
Znajomi jacyś.
No był jeden od, od nas z Seligowa, znajomy. Ja na spacer jak wchodzę, gwizdam na niego. Taki chuj. Dobry.
Co?
Znajomy z Seligowa.
No, widzisz, z jednej wsi, kurwa.
No i razem nieraz piliśmy.
Kolega.
Kolegów nie poznaję, kurwa.
No.
Frajer, kurwa. Ma.
A długo siedzi tamten?
Tamtemu jeszcze zostało dwa miesiące.
Ale może grypsuje, nie?
No właśnie tego to nie wiem. Czy grypsuje, czy nie psuje, no nie wiem.
Wyjdzie, to go dojedziesz pod sklepem.
Nie, a jak wyjdzie, to od razu.
No, frajera. Poogląda kurwa ściany, nie?
Bokami.
No.